Moi drodzy, ja przepraszam bardzo za spóźnienie. Znowu mi się w Mariackim przedłużyło. Już zaczynamy. Proszę bardzo.
Dwa ciężkie.
O, słuchaj, dwa ciężkie. No to w takim razie podwójne espresso bez cukru. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Jeden lekki.
O, to słuchaj, no słuchaj, drogie dziecko, dla ciebie, słuchaj, cienkie latte. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Andrzej, to ja, Mati. No cześć, ja do pierwszej komunii.
O, słuchaj, do pierwszej komunii, no to słuchaj, kakałko.